Idealnie.
Dzień dobry i szczęść Boże, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Konfederacji Korony Polskiej. Ja nazywam się Leon Dawid Mazur, jestem pełniącym obowiązki sekretarza krajowego Korony Młodych i mam zaszczyt dla Państwa poprowadzić tę konferencję. Jesteśmy dziś w Domostawie, w Domostawie, gdzie ostatniej nocy z czwartku, z środy na czwartek dokonano, dokonano profanacji świętego pomnika dla wszystkich Polaków. W, tej, w tym temacie zebraliśmy się tutaj, by temat tej profanacji omówić i jak jemu zapobiegać. Zapraszam do zabrania głosu Karolinę Pikułę, przewodniczącą Okręgu Konfederacji Korony Polskiej oraz wielokrotną organizatorkę Marszów Pamięci Rzezi Wołyńskiej.
Szanowni Państwo, z ogromnym bólem spotykamy się tutaj po raz kolejny, bo tak naprawdę to, co się wydarzyło, jest nie tylko aktem profanacji, wandalizmu, barbarzyństwa tego miejsca, które mistrz Andrzej Pityński stworzył ku pamięci, ku przestrodze i dla gloryfikowania prawdy, bardzo bolesnej, ale prawdy historycznej. Napluto nam w twarz, napluto w twarz przede wszystkim tym, którzy jeszcze żyją na tym świecie i czekają na Dzień Sprawiedliwości, gdy ich wymordowany, wymordowani członkowie rodzin doczekają się godnych pochówków, bo o to przede wszystkim upominamy się jako katolicy, jako chrześcijanie. Nie o zemstę, lecz o prawdę wołamy my i wołają ofiary. I to miejsce w Domostawie, które zostało, które zostało tak naprawdę wykopane z wielu miast Polski, w tym Rzeszowie, nad czym mocno ubolewamy, właśnie tutaj, właśnie tutaj, gdzie naprawdę trzeba przyjechać, trzeba przyjść. Przypadkiem tutaj nikt nie trafia. Cieszymy się, że dzisiaj, mimo soboty, mimo braku zainteresowania mediów, braku zainteresowania mediów lokalnych oraz mediów, mediów mainstreamowych, mediów reżimowych, jesteśmy tutaj chociaż my. I chcemy tą naszą obecnością zamanifestować nasze przywiązanie do tego miejsca, przywiązanie do prawdy historycznej, ogromną wdzięczność dla osób, które działają przy tym pomniku i działać dalej będą, by jego bezpieczeństwo przede wszystkim było zapewnione. A tym, którzy pozwolili sobie na tak haniebny, obrzydliwy akt naplucia w twarz przede wszystkim ofiarom, próby zadeptania naszej tożsamości historycznej, naszego poczucia wartości jako naród, mówimy stanowczo nie. My od dawna opowiadaliśmy się za penalizacją banderyzmu w jakiejkolwiek formie na terenie naszego kraju. Bo my jako Konfederacja Korony Polskiej, na czele z naszym prezesem Grzegorzem Braunem, nie boimy się mówić prawdy i wbrew poprawności politycznej mówimy, że tu jest Polska i także niewygodne karty historyczne nasze, polsko-ukraińskie, poruszamy. Poruszamy teraz i poruszać będziemy, aż one nie zostaną należycie zakończone. Ukraina powinna przeprosić, Ukraina powinna wznowić ekshumację, my tam powinniśmy mieć swoje mauzoleum, a takie pomniki jak te, pamię- pomniki pamięci historycznej, powinny być przynajmniej w każdym mieście wojewódzkim naszego kraju.
Dziękujemy Komitetowi Budowy Pomnika, pan wójt Zbigniew Walczak, dzięki któremu między innymi mamy tutaj to miejsce. On zmazał tą farmę, tą farbę, tak naprawdę już w czwartek to zostało posprzątane. Policja, policja prowadzi dochodzenie. Wiemy, że był to rowerzysta, najprawdopodobniej na rowerze elektrycznym, bardzo mocno zamaskowany, który przyjechał sobie tutaj po prostu w późnych godzinach. Podobno robił sobie też zdjęcia, wcale się nie śpieszył, więc cała sytuacja jest, jest badana przez policję i mamy nadzieję, że sprawca zostanie znaleziony. Tutaj są kamery i one działają, więc ku przestrodze innych wandalów ostrzegamy, by po prostu nie zbliżać się do tego pomnika, bo my chcemy go pilnować i zachęcamy też do tego, by jak najczęściej tutaj przyjeżdżać, także wieczorami. Policja także tutaj kręci się wieczorami i dogląda tego naszego miejsca, ale my zwłaszcza tu na Podkarpaciu i na okolicach mówmy innym, by tutaj przyjeżdżać, by tutaj być, by ci, którzy mają chrapkę na to, by zrobić tutaj coś niewłaściwego, po prostu się tego bali. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Teraz poproszę o zabranie głosu panią Teresę Pracownik, asystenta krajowego polskiego posła do Parlamentu Europejskiego Grzegorza Brauna.
Szczęść Boże, Szanowni Państwo. Zbieramy się tutaj w cieniu bolesnych przeżyć, w cieniu dewastacji pomnika rzezi wołyńskiej, pomnika, który jest nie tylko dziełem sztuki, ale krzykiem pamięci, który jest hołdem dla setek tysięcy pomordowanych tylko dlatego, że byli Polakami. Stworzony przez mistrza Andrzeja Pityńskiego, który pochodzi z pobliskiego Ulanowa. Większość swojego życia spędził w Stanach Zjednoczonych i stamtąd głosił patriotyzm, stamtąd głosił przesłanie do narodu polskiego. Był prawdziwym patriotą. Sam mówił, że dziękuję Bogu za to, że pochodzi z rodziny partyzantów i flisaków. To go ukształtowało, to sprawiło, że był prawdziwym patriotą i człowiekiem pełnym hartu ducha. I to właśnie jego dzieło było tym ostatnim. Często rozmawialiśmy, ponieważ ja również pochodzę z miasteczka Ulanowa, przyjaźniliśmy się, nasze rodziny się przyjaźniły i często rozmawialiśmy, szczególnie na temat właśnie tego ostatniego pomnika. Cieszył się tym, że oto pomnik niebawem będzie odlany w Gliwicach, że pomnik został sfinansowany przez Światowy Związek Weteranów Armii Krajowej. Ale niestety napotkał na mur, na mur niechęci, na mur poprawności politycznej. Na początku wiele, wiele miast chciało go przyjąć, a później nie wiadomo dlaczego, z powodu nacisków, z powodu poprawności politycznej zmieniali zdanie. Ten pomnik przeszedł swego rodzaju tułaczkę i wreszcie znalazł się odważny wójt gminy Jarocin i pomnik stanął ku radości wszystkich patriotów, ku radości rodzin, które mają bliskich pomordowanych na Wołyniu. I niestety nadal widzimy, że są ataki na ten pomnik, na ten symbol naszego prawdy historycznej, naszego oddania dla patriotyzmu i bardzo z tego powodu bolejemy. Zwracam się dzisiaj do samorządu, szczególnie powiatu niżańskiego, o szczególną ochronę tego pomnika, bo jest on bardzo cenny dla nas, patriotów. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Teraz poproszę o zabranie głosu pana prezesa Witolda Lisowskiego, prezesa Stowarzyszenia Kresowian Kędzierzyn-Koźle.
Proszę Państwa, dzięki tym osobom, które tutaj stoją, możemy co roku przyjeżdżać, pochylać głowy, bo mamy nasz pomnik. Ja wiem, że i Ukraińcom, i Polakom, którym ten pomnik przeszkadza, jest nie na rękę. Ale my tu przyjeżdżamy każdego roku, przyjeżdżać będziemy, dopóki będziemy żyli. Hańbą, naprawdę wieczną hańbą okryli się ci, którzy sprofanowali ten pomnik. My będziemy tego pomnika pilnować. My uważamy, że ten wielki pomnik, to wielkie dzieło Andrzeja Pityńskiego, które tutaj stoi, jest nie tylko wizytówką całego Ulanowa, ale wizytówką Polski, całej Polski Kresowej i nie tylko Polski Kresowej. Nas wszystkich. Cieszę się, że tu możemy się spotkać. Każdego roku możemy się spotkać. Dziękuję parlamentarzystom. Dziękuję panu posłowi. Tak jak był w tamtym roku, zawsze jest z nami.
Bo ta prawda po prostu musi dotrzeć do wszystkich. Ona jeszcze nie dociera. Nie dociera dlatego, że programy szkolne są źle napisane. My musimy się domagać, żeby te programy były napisane o prawdziwej historii Polski, o tym, co wydarzyło się tutaj. Te kilkaset tysięcy pomordowanych w okrutny sposób Polaków woła o pamięć. A dzisiaj, patrząc tu na nas z góry, dziękują nam, że przyjechaliśmy tutaj pod ten pomnik i jesteśmy razem z nimi i mówimy nigdy więcej.
Dziękujemy bardzo, a teraz poproszę o zabranie głosu posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, wiceprezesa Konfederacji Korony Polskiej, pana Romana Fritza.
Bardzo dziękuję za zaproszenie, szanowni państwo. Jeszcze raz muszę sparafrazować słowa papieża Jana Pawła drugiego. Nie mogłem tu nie przybyć jako poseł. To jest miejsce, które jest dla nas, jak było powiedziane wcześniej, święte. Jest symbolem, symbolem naszego zranionego serca, niezaleczonego. I już wiemy od dwóch, trzech dni, że ten pomnik spełnił swoją rolę. Został zauważony i przeszkadza. Przeszkadza tym, którzy nie chcą pokoju nas, dusz pomordowanych, którzy jątrzą. Szanowni Państwo, takich pomników ma być więcej. Jest jeden i grupuje nas co roku w okolicach jedenastego lipca w tej pięknej miejscowości Domostawa. Przy okazji odsłonięcia pomnika w roku ubiegłym było parlamentarzystów kilku, z Konfederacji Korony Polskiej oczywiście wszyscy, z PiSu może dwóch, z P S L-u jeden, z Konfederacji jeden, nie, przepraszam, trzech. Przepraszam, trzech było. Byli jeszcze europarlamentarzyści. Natomiast nie było przedstawicieli polskiego rządu, władz Sejmu, nie było przedstawicieli episkopatu, nie było przedstawicieli Instytutu Pamięci Narodowej.
Teraz, w tym roku, w lipcu, był już postęp. Był biskup, było kilku posłów więcej, zwłaszcza z Prawa i Sprawiedliwości, i był odczytany list świeżo upieczonego, tak można powiedzieć, prezydenta Polski, jeszcze prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, pana doktora Karola Nawrockiego. I pozwólcie Państwo, że podsumuję taką oceną dwóch prezydentów, którzy się właśnie teraz wymieniają. Poprzedni Andrzej Duda na odchodnym, co zrobił? Poleciał do Kijowa, gdzie pokłonił się tablicy, na której czci się największych zwyrodnialców, jakich ziemia nosiła, Romana Szuchewycza i Stepana Banderę, autorów tego straszliwego ludobójstwa na ludności polskiej. To jest hańba sama w sobie. Skopiował tym samym wyczyn, w cudzysłowie, wcześniejszego ministra obrony narodowej Mariusza Błaszczaka, który również tam przyjechał bić pokłony i składać wieńce. Nie, tak być nie może. Prezydent Rzeczpospolitej Polskiej ma być prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej, ma być tu, w Domostawie. Tu ma składać hołd i cześć ofiarom, setkom tysięcy pomordowanych na Wołyniu, Małopolsce Wschodniej i gdziekolwiek straszliwy los spotkał Polaków z rąk Ukraińców w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć czterdzieści siedem. Mam nadzieję, że nowy prezydent Karol Nawrocki spełni pokładane w nim nadzieje i będzie tu obecny i będzie prowadził politykę zagraniczną tak, jak Rzeczpospolita na to zasługuje. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Czy ze strony mediów są jakieś pytania? Dziękujemy bardzo.